Naukowcy ze Stanforda znaleźli coś lepszego niż medytacja. Prostą technikę oddechową, która działa w 5 minut. W tym filmie nie tylko wyjaśnię Ci jej naukowe podstawy, ale za chwilę osobiście poprowadzę Cię przez to ćwiczenie, żebyś na własnej skórze poczuł jego uspokajającą moc. Zapomnij na chwilę o wszystkim, co wiesz o relaksacji. Nowe badanie, opublikowane w niezwykle prestiżowym czasopiśmie naukowym Cell Reports Medicine, rzuca zupełnie nowe światło na to, jak możemy świadomie kontrolować nasz wewnętrzny stan. Naukowcy ze Stanforda, w tym światowej sławy neurobiolog Andrew Huberman, postanowili sprawdzić, co najlepiej działa na stres. Porównali ze sobą kilka technik: medytację uważności, oddychanie pudełkowe i szczególną metodę znaną jako wzdychanie cykliczne. Wyniki były jednoznaczne. Chociaż wszystkie metody przynosiły korzyści, to właśnie wzdychanie cykliczne wyróżniało się w tej krótkiej, 5-minutowej praktyce. Przyniosło największy wzrost pozytywnego nastroju i największą redukcję lęku w porównaniu z pozostałymi technikami. W tym filmie nie tylko wyjaśnię Ci, dlaczego ta prosta technika jest tak potężna, ale co ważniejsze, osobiście poprowadzę Cię przez 5-minutowe ćwiczenie, byś poczuł na własnej skórze, jak to działa. Żeby zrozumieć, dlaczego wzdychanie cykliczne jest tak skuteczne, wyobraź sobie, że masz w sobie pedał gazu i hamulca. Pedał gazu to współczulny układ nerwowy odpowiedzialny za reakcję walcz lub uciekaj. Kiedy jesteś zestresowany, spieszysz się na spotkanie, dostajesz niepokojącego maila, twój organizm wciska gaz do dechy. Serce bije szybciej, oddech staje się płytki, a do krwi uwalniane są hormony stresu. To mechanizm, który miał nas chronić przed drapieżnikami. Dziś naszymi drapieżnikami są terminy i powiadomienia w telefonie. Pedał hamulca to przywspółczulny układ nerwowy, który odpowiada za stan odpoczynku i regeneracji. Kiedy jest aktywny, tętno zwalnia, ciśnienie krwi spada, a ciało przechodzi w tryb relaksu. Problem w tym, że u wielu z nas pedał gazu jest wciśnięty niemal bez przerwy. Jesteśmy w chronicznym stanie pobudzenia. Medytacja mindfulness to fantastyczne narzędzie, które uczy nas obserwować te stany z dystansu. To podejście od góry do dołu, gdzie umysłem wpływamy na ciało. Jednak w momencie ostrego stresu próba obserwowania myśli może być niezwykle trudna. I tu właśnie wkracza wzdychanie cykliczne.
To podejście od dołu do góry. Zamiast przekonywać umysł, żeby się uspokoił, używamy ciała, a konkretnie oddechu, aby wysłać do mózgu bezpośredni, fizjologiczny sygnał. Wszystko jest w porządku. Możesz wcisnąć hamulec. Jak to działa? Sekret tkwi w dwóch elementach: podwójnym wdechu i wydłużonym wydechu. Pierwszy to podwójny wdech przez nos. Płuca składają się z milionów maleńkich pęcherzyków, w których tlen trafia do krwi. Kiedy oddychamy płytko ze stresu, część z nich zapada się, co potęguje uczucie duszności. Pierwszy, głęboki wdech wypełnia większość płuc, ale to ten drugi, krótki wdech na szczycie jest kluczowy. Uważa się, że działa on jak dodatkowe dmuchnięcie, które pomaga ponownie otworzyć te zapadnięte pęcherzyki. Maksymalizuje to powierzchnię wymiany gazowej, pozwalając pozbyć się nadmiaru dwutlenku węgla, co daje natychmiastowe poczucie ulgi. Drugi element to długi, powolny wydech. Głównym nerwem naszego układu hamulcowego jest nerw błędny. Kiedy świadomie wydłużamy wydech, fizycznie go stymulujemy. Powolne wypuszczanie powietrza wysyła do mózgu potężny sygnał, że zagrożenie minęło. W odpowiedzi układ nerwowy zaczyna zwalniać akcję serca i inicjuje stan relaksacji. To czysta biologia, mechaniczny przełącznik, który przestawia organizm z trybu walki w tryb spokoju. W badaniu Stanforda uczestnicy, którzy praktykowali wzdychanie cykliczne przez 5 minut dziennie, zgłaszali największy wzrost pozytywnych emocji, a efekt ten kumulował się z dnia na dzień. To nie jest chwilowa sztuczka, a raczej trening dla układu nerwowego, który uczy się, jak szybciej wracać do równowagi. Warto też wiedzieć, że wzdychanie to nasz wrodzony, naturalny mechanizm samoregulacji. Robimy to bezwiednie, zwłaszcza przed zaśnięciem czy w chwilach ulgi. Teoria jest ważna, ale prawdziwa magia dzieje się wtedy, gdy teoria staje się doświadczeniem. Nic, co powiem, nie zastąpi tego, co za chwilę poczujesz. Daj sobie ten prezent. 5 minut, tylko dla siebie. To inwestycja, która może odmienić resztę twojego dnia. Znajdź wygodną pozycję. Usiądź na krześle ze stopami na podłodze i prostym kręgosłupem. Możesz też usiąść po turecku na podłodze albo, jeśli wolisz, położyć się na plecach. Ważne, żebyś czuł się swobodnie.
Jeśli siedzisz, połóż dłonie luźno na udach. Nie musisz oczyszczać umysłu. Twoim jedynym zadaniem jest podążanie za moim głosem i skupienie się na oddechu. To wszystko. Jeśli czujesz się komfortowo, delikatnie zamknij oczy, a jeśli wolisz je mieć otwarte, po prostu rozluźnij wzrok i skup go w jednym punkcie na podłodze, kilka metrów przed sobą. Zanim zaczniemy, weź jeden normalny wdech i wydech. Poczuj, jak twoje ciało osadza się w miejscu, w którym jesteś. Gotowy? Zaczynamy. Zaczynamy od spokojnego wdechu przez nos. Poczuj, jak chłodne powietrze wpływa do nozdrzy i wypełnia twoje płuca. Teraz, na szczycie tego wdechu, bez pauzy, weź jeszcze jeden, krótszy, dodatkowy wdech przez nos. Taki mały łyk powietrza. I teraz powoli, bardzo powoli, zrób długi, spokojny wydech przez usta. Dłuższy niż wdech. Poczuj, jak napięcie opuszcza twoje ciało. Świetnie. To jest jeden cykl. Zróbmy to jeszcze raz. Głęboki wdech przez nos. Czując, jak unosi się twoja klatka piersiowa i brzuch. Na szczycie drugi, krótki wdech, dopełniając płuca. I powolny, długi, kontrolowany wydech przez usta. Puść wszystko. Pozwól ramionom opaść. Rozluźnij szczękę. Kontynuujemy. Wdech przez nos. Dobierz powietrza. I długi, płynny wydech przez usta. Skup całą uwagę na doznaniach. Poczuj ruch powietrza. Poczuj, jak twoje ciało delikatnie unosi się przy wdechu i opada przy wydechu. Kolejny cykl. Głęboki wdech przez nos, tak głęboki jak możesz, bez wysiłku. Drugi, krótszy wdech na szczycie i powolny, spokojny wydech przez usta. Wyobraź sobie, że z tym wydechem uwalniasz cały stres nagromadzony w ciągu dnia. Wdech przez nos, dobierz powietrza i długi, relaksujący wydech. Poczuj, jak rozluźniają się mięśnie wokół oczu. Rozluźnij czoło. Jeśli twoje myśli gdzieś błądzą, to zupełnie naturalne. Nie walcz z nimi. Po prostu zauważ, że odpłynąłeś i delikatnie, bez oceniania, wróć uwagą do oddechu.
Jeszcze raz. Głęboki wdech przez nos, dodatkowy wdech na szczycie i powolny, kompletny wydech przez usta. Wypuść całe powietrze aż do samego końca. Wdech przez nos, dobierz powietrza, długi wydech. Poczuj, jak z każdym takim wydechem Twój układ nerwowy otrzymuje sygnał bezpieczeństwa i przełącza się na tryb regeneracji. Wdech, dobierz, wydech. Zauważ, czy Twój puls staje się spokojniejszy. Czy czujesz, jak ciężar opada z Twoich barków? Kontynuujmy w ciszy przez kilka kolejnych cykli. Skup się na rytmie. Wdech, dobierz i długi, powolny wydech. Ostatnie dwa cykle. Zrób je najbardziej świadomie, jak potrafisz. Głęboki, pełny wdech przez nos. Mały wdech na szczycie. I najdłuższy, najbardziej relaksujący wydech dzisiejszego dnia. Wypuść wszystko, co ci już nie służy. I ostatni raz. Wdech. Dobierz. I spokojny, długi wydech. Teraz pozwól, aby Twój oddech wrócił do swojego naturalnego rytmu. Nie kontroluj go. Po prostu obserwuj przez chwilę. Posiedź w tej ciszy, w spokoju, który właśnie dla siebie stworzyłeś. Zauważ, jak się czujesz. Jaka jest różnica między tym, jak czułeś się 5 minut temu, a jak czujesz się teraz? Kiedy będziesz gotowy, bez pośpiechu, powoli otwórz oczy. Witaj z powrotem. Jak się czujesz? Prawdopodobnie odczuwasz teraz większy spokój i klarowność umysłu. To uczucie jest dostępne dla ciebie w każdej chwili. To nie magia, to fizjologia. Właśnie świadomie przejąłeś kontrolę nad swoim autonomicznym układem nerwowym.
Jak najlepiej wykorzystać tę technikę? Masz dwie strategie. Pierwsza to praktyka codzienna. Tak jak w badaniu Stanforda, możesz wykonywać to ćwiczenie przez 5 minut każdego dnia, aby budować swoją odporność na stres. Pomyśl o tym jak o treningu dla układu nerwowego. Regularna praktyka pomaga obniżyć ogólny poziom napięcia i poprawia nastrój. Druga strategia to użycie doraźne. Możesz zastosować wzdychanie cykliczne, gdy tylko poczujesz narastające napięcie. Czujesz, że zaraz wybuchniesz? Masz stresującą prezentację? Wystarczy nawet 1 do 3 takich oddechów, żeby natychmiast przerwać spiralę stresu i zyskać przestrzeń na spokojniejszą reakcję. To twój osobisty przycisk resetujący. Ważna uwaga. To ćwiczenie jest bardzo bezpieczne, ale nigdy nie wykonuj go w sytuacji, która wymaga pełnej koncentracji, na przykład podczas prowadzenia samochodu czy w wodzie. Czasem może powodować lekkie zawroty głowy, co jest związane ze zmianą poziomu gazów we krwi, dlatego najlepiej praktykować je na siedząco lub leżąco. Mam nadzieję, że poczułeś na własnej skórze uspokajającą moc wzdychania cyklicznego. To proste, darmowe i niezwykle potężne narzędzie, które masz zawsze przy sobie. Nauka dostarcza nam coraz więcej dowodów na to, jak głęboko oddech jest połączony z naszym stanem psychicznym i fizycznym. Jeśli chcesz mieć to ćwiczenie zawsze pod ręką, przygotowałam dla Ciebie specjalną wersję na moim portalu. Możesz tam odsłuchać całą sesję z możliwością wyboru tła dźwiękowego. Deszcz, fale oceanu, cisza, co tylko wolisz. Nie potrzebujesz żadnego logowania ani konta. Link znajdziesz w opisie pod filmem. Jeśli to ćwiczenie przyniosło Ci ulgę, będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawisz polubienie pod tym filmem. A jeśli chcesz poznać więcej opartych na nauce technik poprawy jakości życia, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. A teraz najważniejsza prośba. Napisz w komentarzu, jakie były Twoje odczucia po tym ćwiczeniu. Co zauważyłeś? Jak się czujesz? Czytanie Waszych doświadczeń jest dla mnie ogromną inspiracją i pomaga nam wszystkim uczyć się od siebie nawzajem. Dziękuję Ci za Twój czas i zaufanie. Pamiętaj, spokój jest bliżej niż myślisz. Czasem wystarczy tylko jeden oddech. Do zobaczenia.